Kilka dni temu na stronie Polskiego Związku Łowieckiego ukazało się pismo przesłane przez Komendanta Głównego Policji dotyczące wymogu przedkładania badań lekarskich i psychologicznych przez osoby, które posiadają pozwolenie na broń. Sporządzenie tego pisma zajęło Komendzie Głównej prawie trzy miesiące, co świadczy tylko i wyłącznie o trudnościach interpretacyjnych ze zrozumieniem także prostej ustawy, którą nam zafundowali parlamentarzyści. Niemniej jednak pismo udziela kilku wskazówek, o których warto wiedzieć. Przede wszystkim, zdaniem Komendy Głównej Policji, termin na wykonanie tych badań i przedłożenie ich organowi zaczyna się na trzy miesiące przed wejściem w życie zmian, a zatem nie wcześniej niż pierwszego stycznia. Nie ma sensu, nie było sensu zatem robić badań przed tym okresem, ponieważ zdaniem Komendy Głównej Policji takie badanie jest bezskuteczne w tym znaczeniu, że nie przedłuża nam pozwoleń na broń. Tak można by to kolokwialnie ująć, krótko mówiąc, i tak trzeba będzie po pierwszego stycznia badanie zrobić jeszcze raz. Zatem te jednostki, które akceptowały taką praktykę, będą musiały poprawić swoje działania i myśliwi w ten sposób pozostali, że tak powiem, z badaniami w plecy. Wyjątek, na który Komenda Główna zwraca uwagę, dotyczy sytuacji, kiedy myśliwi na podstawie tychże orzeczeń lekarskich lub psychologicznych uzyskali nowe, zmienione pozwolenie na broń do celów łowieckich. W takim przypadku termin pięcioletni biegnie od daty przedłożenia tych badań organowi. Warto podkreślić, że zdaniem Komendy Głównej nie ma tutaj zastosowania to ta, ta, ta zasada w przypadku, jeżeli osoba uzyskała tylko pozwolenie na, do innych celów, na przykład sportowych lub na broń bojową. W takim przypadku nie ma przedłużenia ważności badań. Przynajmniej takie stanowisko organu. Co istotne, te wszystkie zasady ulegają korekcie w, w odniesieniu do aktualnego stanu, ponieważ Komenda Główna Policji zwraca uwagę, że zgodnie z artykułem dwanaście d ustawy covidowej, to jest taki nieszczęsny akt prawny, który reguluje bardzo dużo dziedzin życia w jednym akcie prawnym. W, zgodnie z tymże przepisem dwanaście d ustawy, termin przedstawienia właściwemu organowi policji orzeczeń lekarskich i psychologicznych, w, o którym mowa w ustawie broni i amunicji, przedłuża się do dziewięćdziesiątego dnia od dnia odwołania stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii. Jaki płynie z tego wniosek? Ano taki, że na zrobienie badań mamy czas począwszy od pierwszego stycznia przyszłego roku, nie wcześniej. I dalej Możemy to zrobić w terminie trzech miesięcy, tak co do zasady, ale termin ten ulega przedłużeniu o czas stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii. Na dzień dzisiejszy, zgodnie z rozporządzeniem ministra, e, rozporządzeniem Rady Ministrów z dwudziestego ósmego października bieżącego roku, mamy do czynienia ze stanem zagrożenia epidemicznego. Jeżeli stan się ten utrzyma, to czas na przedstawienie organowi badań lekarskich lub psychologicznych ulegnie wydłużeniu o okres pandemii, okres zagrożenia epidemicznego i dziewięćdziesiąt dni do tego. Natomiast nie wiemy, jak długo ten stan epidemii czy zagrożenia potrwa. Dlatego, że zgodnie z aktualnym stanem prawnym termin, kiedy on upływa, wyznaczono na koniec grudnia bieżącego roku. A zatem, gdyby nie został przedłużony, to sytuacja myśliwych nie ulegnie w ogóle zmianie w stosunku do ogólnego stanu prawnego. Natomiast jeżeli go Rada Ministrów po raz kolejny przedłuży, no to wówczas będziemy mieli nową sytuację, okres zagrożenia plus dziewięćdziesiąt dni od jego ustania. Warto wspomnieć, że ustawa broni i amunicji nie zna automatyzmu w zakresie cofania pozwolenia na broń w przypadku, jeżeli myśliwy nie przedstawił orzeczenia lekarskiego aktualnego. A to oznacza, że brak przedstawienia w tym okresie ustawowym takich badań będzie inicjował po stronie komendanta wojewódzkiego policji obowiązek wszczęcia postępowania w przedmiocie cofnięcia, natomiast nie wiadomo, czy tak, tak się to skończy to postępowanie i w okresie postępowania na tej podstawie zainteresowany będzie mógł jeszcze przedstawić aktualne badania lekarskie lub psychologiczne, co może być dla wielu okazją do tego, żeby uzupełnić po prostu braki. Jaki z tego wniosek? Ano taki, że na dzień dzisiejszy w zasadzie nie, nie trzeba się spieszyć z wykonaniem badań lekarskich. Natomiast z uwagi na brak jasności, jak długo potrwa okres pandemii czy zagrożenia epidemicznego, trudno jest nam doradzać, jak postąpić. Może być tak, że okres zostanie przedłużony i wówczas myśliwy, który nie, nie wykona badań zbyt szybko, tylko zrobi to w ostatnim możliwym terminie, no zyska kilka miesięcy, a może nawet więcej czasu na y, kolejne badania za pięć lat. Natomiast może być również tak, że, te, że zgodnie z aktualnym stanem prawnym zakończą się, zakończy się okres zagrożenia i okres, kiedy bad-, trzeba będzie badania zrobić, rozpocznie się normalnie, standardowo od pierwszego stycznia i będzie trwał do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku. Jeżeli jesteśmy już przy ustawie o broni i amunicji i badań lekarskich, warto wspomnieć o dwóch ważnych kwestiach. Po pierwsze, jeżeli robicie już badania, pamiętajcie, że te same badania mogą być wykorzystane do tego, aby zwiększyć limit broni w pozwoleniu.
Szkoda byłoby taką okazję stracić. Zatem jeżeli zrobiliście badania, zrobicie badania, pamiętajcie, żeby przy okazji wystąpić o zmianę decyzji albo wydanie nowej i to pozwoli Wam na to, żebyście mieli większy arsenał do, do swojej dyspozycji. Przy czym tutaj chcemy podkreślić, nie jest prawdą twierdzenie, z którym, nie, z którym niejednokrotnie się spotykamy, że jakoby trzeba było najpierw wykorzystać limit aktualnego pozwolenia. To nieprawda. Ani ustawa, ani orzecznictwo wymogu takiego nie stawia. To też nawet osoba, która ma jeszcze wolne miejsca w pozwoleniu, może wystąpić o kolejne sztuki. Warunek jest jeden. Trzeba to po prostu rozsądnie uzasadnić. W przypadku broni myśliwskiej akurat uzasadnienie nie jest trudne. Wystarczy odwołać się do etyki, do przepisów. Chcemy mieć broń dostosowaną do poszczególnych rodzajów gatunków zwierzyny, do poszczególnych rodzajów polowania, broń, która akceptuje śrut bezołowiowy. Także tu już jest szeroka gama tychże możliwości, przy czym możemy również powoływać się na broń, która ma więcej niż jedną lufę, czyli ma lufy wymienne i wówczas mamy de facto do czynienia z różnymi jednostkami, a faktycznie używamy jednej broni. Te wszystkie argumenty mogą być przez nas wykorzystane, aby pozwolenie na broń po prostu sobie zwiększyć. I jeszcze ostatni kruczek prawny, o którym warto wspomnieć. Gdyby tak się stało, że zrobiliście badania lekarskie w celu przedłożenia organowi w związku z posiadanym już pozwoleniem na broń do celów myśliwskich, a chcielibyście pozwolenie sobie również o kolejne wystąpić, na przykład o, kole-, o broń do celów sportowych czy kolekcjonerskich. To ma znaczenie szczególnie teraz, kiedy już wiemy, że myśliwi na broń krótką liczyć nie mogą, a taką broń chcieliby posiadać. Wówczas możecie, mając ważne badania lekarskie już do, do broni myśliwskiej, możecie od razu, nie czekając na, na nic innego, wystąpić o wydanie pozwolenia do celów kolekcjonerskich lub sportowych. Następnie wystąpić o zawieszenie tego postępowania i wtedy sukcesywnie uzupełniać sobie brakujące materiały, odbywać staż, zda-, zdawać egzaminy do Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego na patent i na licencję. Także, Szanowni Państwo, wtedy macie aż trzy lata, bo tyle może być postępowanie zawieszone, żeby uzyskać brakujące kwalifikacje, wstąpić do, do stowarzyszenia, klubu sportowego, czy też do organizacji zajmującej się kolekcjonerką. Krótko mówiąc, szkoda byłoby taką okazję stracić. Do dzieła. Dla podsumowania, czy zatem robić badania już teraz? Trudno powiedzieć, sytuacja jest prawna tak niejednoznaczna, że musicie sami zdecydować. Jeżeli się zdecydujecie, że robicie badania, to pamiętajcie, zróbcie je nie wcześniej niż pierwszego stycznia. Czy musi zrobić do końca marca? W stanie aktualnym prawnym tak. Jeżeli się coś zmieni, to być może okres ten na złożenie badań zostanie przedłużony. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy bardzo trudno jest na ten temat zgadywać. Na dzień dzisiejszy prawny stan jest taki, że do końca marca badania musimy złożyć.